Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. W najbliższą sobotę, już dziś, odbywa się finał ludzkiego gestu w Opolu, gdzie się wybieram. Będzie relacja z tego wydarzenia i się przygotowujemy do wyjazdu.
No i tutaj siedzą chłopaki pokarmione, a dziś jeden chłopak e, będzie złapany, ponieważ o, zmienia miejsce zamieszkania. Idzie do kolegi, tak jak wspomniałem, jeszcze tutaj mam parę gołąbków więcej niż, niż potrzebuję tych samczyków. Najmłodszy samczyk, rocznik dwa tysiące osiemnasty. A, no więc już sześciolatki, za rok siedmiolatki i to te dwa osiemnasty, powiem tak, na końcu będą sprzedane, no bo po co, powiem, te, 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 te starsze, piętnasty, szesnasty rocznik i właśnie pokażę może kilka tych, dziewiętnasty rocznik, to, to mogą być do nabycia, a, a te młodsze, te młodsze mm, powinny zostać najdłużej, nie? E, także pokażę jeszcze, jak przy okazji łapię temu koledze. Tutaj obiecałem mu samczyka e, z moich fajnych, szybkich gołąbków. A tak powiem, o, tu takie samczyki. To jest szesnasty rocznik. szesnasty rocznik po starej czarnej. Syn. Potem są tu od Adama Zenkę, szesnasty rocznik, siedemnasty rocznik, siedemnasty rocznik, o, może siedzi, to jest po Kubusiu. E, te z Kubusia powydawały super mi gołębie. Jego brat wydał trzy pierwsze lotniki oddziału. Brata sprzedałem. Nie zostaną te młodsze, ale te siedemnaste, szesnaste roczniki. Tu jest Wnuczek szaleńca, znaczy ten już jest zamówiony, bo on idzie do nad Olsztyn. Tylko kwestia wysyłki zorganizowania, że ten akurat po prostu siedzi, bo siedzi, ale, ale jest już zamówiony. Tu jest siedemnastego roku sztolek, ciemny sztol. siedemnasty rocznik całkowicie się wypierzył. Eee, tu szesnasty. Coś tu jest? Kurde, nic nie widzę.
To jest Adam Zenke chyba. Tak, Adam Zenke. sześćdziesiątka dwójka, tak mi się wydawało, ale na obrączce nic nie widać, bo ciemno jest, a umarusana. Najgorszy czas, e, najgorszy czas powiem, nie że w hodowli, ale w gołębniku. Po prostu wilgoć niesamowita, e, więc nawet jak w miarę jest wysprzątane, to każda świeża kupa po prostu brudzi, bo to jest mokre, wilgotne, to nie schnie w ogóle. E, właśnie to jest ten problem też właśnie odnośnie zdrowia hodowców z gołębiami. Trzeba podać coś naturalnego, coś na związanie kału czy tak dalej. Po prostu na mgła, mglisto. To ten szaleńca z dwudziestego pierwszego, e, z dwudziestego roku. Tu czternasty rocznik, Ludoklasens. Płodny jak najbardziej. Też może być do sprzedania. Czy jest do sprzedania, jak ktoś się nie boi. Gołąbek jest płodny, jak sobie z niego ktoś jeszcze któryś rok na pewno skorzysta. Super gołąbki, brat, drugi lotnik regionu i tak dalej. Kupę dobrych gołębi, z tych gołębi mam. czternasty rocznik, w zeszłym roku trzynasty rocznik sprzedałem. Tu jest jeszcze jego brat dwunasty rocznik. Tu jest od Adama Zenke, szesnasty rocznik. Kolejny. Są tu, jak się teraz rzucił pierzenie na koniec. szesnasty rocznik. E, także, a jego brat jest siedemnastego. To też tu jest w płodzie. Jest tu jeszcze stolek z piętnastego. Chyba tam, tam siedzi siedemnastego stolek. A na ziemi pouciekały te, te, tam jest dwunastego Ludoklasens. Właśnie. Te osiemnastego nie pokazuję, bo to są najmłodsze, te z osiemnastego to... A to jeszcze z piętnastego, a z piętnastego są sztolki. Tu jest.
Syn Kubusia z piętnastego roku. On wydał tak, trzeciego lotnika oddziału, wydał roczną z dziesięcioma konkursami. Także gołębie, które powydawały, naprawdę fajne gołębie, wypierzone. O, taki potężny syn Kubusia. Do tych samcy oczywiście samiczki tak samo. Są samce oblatane, co prawda, ale takie, co pełnią rolę rozpłodowych, tylko takiego latającego rozpłodu. Do nich przerzuciłem te stare emerytki, ale jak najbardziej samice też mogą być całe pary, nie mówię tylko samce. Ale ponieważ będę lotował tylko chyba samczy-, samiczkami ponownie, no to tych samczyków zawsze zbywa, nawet może być więcej samiczek zostać, bo ewidentnie potem nadwyżki samcy się robią. E, okazja, bo normalnie dzieci dziewięćset jeden nie sprzedaję. Jedną córkę sprzedałem, no, w wyjątkowych okolicznościach. Syn dziewięćset jeden z piętnastego roku. Syn dziewięćset jeden z piętnastego roku. Co tu jeszcze mamy? Stolek z piętnastego. Albo dwudziesty, czekaj, czekajcie. O, ten jest dwudziestego, to jeden z dwudziestego to. Ten jest młody. Ten jest młody. Sztolek. On na młodego był lotowany chyba cztery, czy, ale ma fajnie, nie, nie będzie tego widać. Fantastyczne oko ma. O. Bo widać coś? Nie. Nie widać. Takie brązowe oko, to jak te gołębie jeszcze miały. Przekapitalne. A ten jest, ten jest młody. Ten jest młody. Tak to mniej więcej poleciało. Łapię gołąbka, bo pakuję na ludzki, na ludzki gest jadę. Przy okazji koledze zabieram gołębie. Tu jest jeden z kandydatów do wysyłki. Pytałem, ale gdzie jest właśnie, gdzie jest właśnie ten? A, bo właśnie się ukrył. Właśnie, bo kolega lubi pstrę. I tu drugi z czternastego roku.
Lubi pstrę, całą parę. O. No i właśnie ten lub ten drugi. Teraz zobaczymy, którego. Czy samiczkę bierze. W ciemności nic nie widać. Oba są z szesnastego. Oba mogą iść. Jeden właśnie jest zabrany, teraz będzie. Może wezmę oba, żeby sobie wybrał. A takie same są. Ten bardziej do samiczki będzie pasował. Ten bardziej powinien do samiczki spasować. Ten się już wypierzył. O, to kto jest? A, tu syn szaleńca. Tak, syn szaleńca tu siedzi. Jeden z kilku. A to jest dwunastego roku, jeszcze miał wszystko młode, dobre. Ja mówię, też jestem pewny. Dziesiątego roku moje samce jeszcze płodzą. To tam sobie koledzy nawet w prezencie dostali. A, to jest super wartościowy gołąbek. Tyle, że rocznik dwa tysiące dwunasty, nie? Czyli ma dwanaście lat, będzie miał trzynaście, ale świetnie się trzyma. Kapitalny gołąb. No, emeryt, wiadomo. Ten czternastego roku to jego brat, nie? Tu jeszcze... Co tu jeszcze? Z Van Luna są dzieci z dziewiętnastego, ale nie będę wszystkich łapał. No i rude, i rude. Rude z piętnastego i szesnastego roku bracia. Z piętnastego, szesnastego, potem z siedemnastego. Kilku braci. O, jakie tu oko jest. Piękne. Biała obrączka, ten jest piętnasty rocznik, jest tu też brat szesnastego. A, tam na ziemi też taki sam rudzielec jak ten. O, są ptaki. Kto je trzymał w ręce, wie jak wyglądają. Starczy, jednego zabieramy. O właśnie, tutaj sobie kolega wypatrzył i to pewna samica. Idzie w parę, ale mu obiecałem Pitbull razy Challenge. Akurat grzeczna, bo idzie grzecznie w parę. E, ona do tego samczyka pójdzie, co pokazałem.
Młoda, tegoroczna, przelotowana. Ładna samiczka. Tegoroczna, było lotowane. Ale cóż, kolega chciał coś na loty młodych. Lotuje tylko młodymi. Starszy pan, siedemdziesiąt lat. I chciał właśnie podloty młodych. Dlatego e, mojego szaleńca i dziewięćset jeden linii, a tu Pitbull razy szaleniec u mnie wychowane. No i wyszły, bo ojciec jest byczok nakrapiany, matka jest szymelka i wyszły takie, no taki wyszedł, strokaty, no. Piękna samica, piersista, zmienia dom. No, a jeden kolega mnie się z szaleńca pytał, co by tak najbardziej na szaleńca, na te córki było podane, w sensie wnuczek, wnuczek, wnuczków, wnuczek, dziewczynek, samiczek, po dzieciach szaleńca. O, to jest, tak te samiczki wyglądają, one takie delikatne z szaleńca. W krzyżówce potem wychodzą potężniejsze, no na przykład jest wnuczka. Dobra, jeszcze idę złapać jednemu koledze młodeczka, którego dla niego trzymałem. I to będą gołąbki na ludzki gest. Znaczy one ze mną pojadą. Tam po prostu sobie koledzy odbiorą, a ja jutro wam pokażę, jak ten ludzki gest działa. I wyruszamy do na rodzinne święto hodowców gołębi pocztowych. Także z rana wyruszam w drogę. Te z tyłu też gołąbki dla kolegów, gdzie się tam spotkamy na miejscu. Także do zobaczenia na miejscu. Tu hodowca odebrał sobie z Otmuchowa gołąbki, a ja idę na centrum skoczyć. Autko już zaparkowałem, tylko starszy pan, pomogłem mu przenieść gołąbki w klateczce. Teraz idziemy.
Dziękuję za uwagę, zapraszam na część drugą.